I jak to z doskoku dostali wyroku. No taka jest racja stanu. Policja wywali drzwi, tak pani do proboszcza mówi, ale tamtego nie wyciągnie, bo nie mamy wyroku. A on jest niezameldowany, nie nic. Przepraszam, mówię, pan Skolimowski.
Kto? Ten poprzedni, któregoście wywieźli, że tak powiem.
A, to jeszcze zameldowanie to była też afera, ale to już zostawmy, bo się sam zameldował, urzędniczkę w gminie oszukując, się zameldował do 30 czerwca. Jest sprawa w sądzie administracyjnym. Przedłożył w gminie fałszywe oświadczenie, że jest proboszczem. I urzędniczka go zameldowała do 30 czerwca na czasowy.
Na tej plebanii.
Na tej plebanii. My żeśmy się dowiedzieli, ja napisałem odwołanie do sądu administracyjnego i sprawę w sądzie administracyjnym.